No i zaczynamy. Soderberg. Urbanowicz zatrzymany, no i teraz Partanen, Partanen, pierwsza szansa. I wymiana pozycji i uderzał Makela. Laszkiewicz stracił krążek, Roman Rac szukał gdzieś tam miejsca. Dobrze, teraz zapowiada się ta akcja. Rac do Kasperlika, Kasperlik, Martin Kasperlik. Sivonen na niebieską. No i od razu nie zastanawiał się Tkulia od bandy. Soderberg zamarkował uderzenie, to było podanie. Dobre wrzucenie, wydawało się, że Prokopiak. I krążek dotarł na prawą stronę, objechana bramka i dobrze Unia teraz zaczyna kręcić, ależ podanie z pierwszego krążka. Makela powinien to szkoleniowca biało-niebieski. Mot. Jastrzębie lewą stroną. No czekał tutaj na... No jeszcze wyszedł z krążkiem Moutrej. 3 sekundy do... Zaczynamy. Guma tam podawał Ahopelto, a jeszcze strzał Erik. Dokładne uderzenie Erika Ahopelto. Jeszcze z najbliższej odległości Roman Rac. A no i teraz z najbliższej odległości podjechał aktywnie, próbują odebrać gumę, udało się. Dobrze, teraz do Bagina, Bagin strzała. Dobre rozegranie Matthews, ależ miał miejsca Matthews. Strzelił nad... Chwilę oddechu wała tutaj szkoleniowiec Rafał Bernacki na zmianę. No i strzał, no i był Peresunko, jeszcze 25 sekund, wysoko krążek, no i 2 na 1 dla Jastrzębian. Ślusarczyk z lewej strony, ależ wykończył to Ślusarczyk z lewej strony. Szybka, dynamiczna akcja i mamy 1-0 dla Jastrzębia. Niefrasobliwie Oświęcimianie, no i urwał się tutaj Ślusarczyk. Myślałem, że będzie podawał, ale tutaj zjechał do środka troszeczkę Linus Lundin, zobaczcie. Jest to trzecia tercja. Mocno, ależ odegranie, ależ to ładnie wyglądało. Kiełbicki. Łukasz Krzemień. Jest strzał, no i radosne. Złe podanie. Wystrzelił Nalewajka jak z procy, ależ to mogło zaskoczyć. Dobre wycofanie, jest Ahopelto, ma trochę miejsca. Podanie na środek, ależ to była sytuacja. Doskonale zachował się Karolus Karlehto. I teraz z najbliższej odległości Oświęcimianie, nie ma bramki. W tercji gości Kasperlik, rozpoczęły się dwie ostatnie minuty trzeciej tercji. Peresunko i mocno, ależ bramka z prawej strony, mocne uderzenie. No, Wybuchnęli tutaj, wyskoczyli wszyscy kibice ze swoich miejsc. Morrow wyrównał dla gospodarzy. No, bardzo mocny strzał. Zobaczcie Państwo, zamach i patrzmy jeszcze Kasperlik, dobry zwód. Kasperlik do Raca wyłożył się. Jeszcze Jastrzębie, jeszcze będzie jeden strzał do boku. Linus Lundin, chyba trzeba było strzelać tutaj z między bulików. Mamy teraz krótką przerwę i proszę Państwa, będzie dogrywka. Zagrała dogrywkę, a teraz zmierzy się z Jastrzębiem. Bagin. Unii Oświęcim. Forsberg. Forsberg! Linus Lundin, ale gdzieś tam uciekł mu ten krążek jeszcze teraz od Bagin. Zamarkowane teraz uderzenie. Forsberg, ależ bramka Forsberga, tam tylko zadzwoniło w bramce Oświęcimian. No, huknął jak z armaty Fredrik Forsberg i tak jak Unia zakończyła dogrywkę z Katowicami. Zobaczcie Państwo.